Szanowni Państwo, to jest Hej Poznań na żywo ze Starego Browaru, odcinek świąteczny, już trzeci odcinek świąteczny. No i mamy dzisiaj bardzo różne ciekawe tematy. Zbliżają się święta, zbliża się Sylwester. Chcemy o siebie zadbać, chcemy wyglądać dobrze w tym okresie. No i właśnie teraz porozmawiamy o różnego rodzaju zabiegach beauty. A ze mną oczywiście specjalistka w tym temacie, Hania Idczak, Madame Art. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że jesteś z nami, no bo będziemy rozmawiać o różnego rodzaju zabiegach beauty. Nadchodzą święta, nadchodzi Sylwester.
Szczególnie panie chcą o siebie zadbać, ale nie tylko, też wiem, że panie do ciebie przychodzą. Powiedz mi proszę, jak długo działa Madame Art i jak długo ty działasz w branży beauty?
Ja w Madame Art zaczęłam swoją karierę, ojejku, jakieś 14 lat temu. Przez 11 lat pracowałam tam jako pracownik, w tym momencie jestem już właścicielem. Madame Art stworzyła Magda Mazurek, którą oczywiście bardzo pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy.
W Madame Art na początku rozwinęłam swoje skrzydła, dowiedziałam się, kim jestem. Zaczęłam szkolić się z makijażu permanentnego, oczywiście najpierw się jego ucząc. Zdobyłam mistrzostwo też w makijażu permanentnym w 2017 roku. Również byłam prelegentem w Stanach Zjednoczonych.
Piękne miejsce.
Następnie stwierdziłam, że chcę spróbować swojej własnej siły i stworzyłam swój własny gabinet Projekt Ty, którego dumnie prowadziłam przez 2,5 roku. I wtedy też odnosiłam swoje sukcesy, byłam 3 razy jurorem na mistrzostwach w makijażu permanentnym. Następnie Magdalena stwierdziła, że chce się realizować gdzieś indziej i spełniać swoje marzenia i takim właśnie sposobem to ja stałam się teraz właścicielem gabinetu Madame Art.
Mhm. No i super, piękny progres. Oczywiście też twoja wiedza jest ogromna w tym temacie. No, ta branża makijażu permanentnego też się zmieniła bardzo, prawda? Teraz wydaje mi się, że coraz więcej kobiet właśnie korzysta mniej lub bardziej z makijażu permanentnego. Widzę to często po swoich też znajomych. No, ale ważne, żeby ten makijaż permanentny był dobrej jakości, prawda? No bo często widzimy też, że ten makijaż permanentny różnej jakości jest, tak to nazwijmy. No a ty dbasz o to, żeby no tutaj to było tak zrobione, że klientki wychodzą zadowolone, no i też zajmujesz się doradztwem, tak? Że dobierasz właśnie pod klientkę, czy też klienta odpowiedni makijaż. Powiedz mi, jak to wygląda, jak wygląda ten cały proces, przychodzi do ciebie właśnie klientka, w jaki sposób wygląda to doradztwo, jakiego rodzaju zabiegi przeprowadzacie?
Kiedy przychodzi do mnie klientka, staram się oczywiście odpowiedzieć na jej potrzeby. Czasami klientka sama nawet nie wie, czego chce i to są najlepsze klientki, bo ja wiem, czego chcą. <laughs>
Właśnie, no ty oceniasz, prawda? Widzisz, co można zrobić, jak jeszcze bardziej uwypuklić to piękno, prawda? No bo tym się zajmujesz.
Tak, staram się jak najbardziej podkreślić tą naturalność, nie przesadzając oczywiście. Często panie się boją po prostu tego pierwszego zabiegu, wtedy wykonuję go delikatniej, żeby się nie przestraszyły.
Mhm.
Często panie mówią, że wychodząc ode mnie nawet nikt się nie zorientował, że mają makijaż permanentny. No i o to przecież chodzi, żeby jego nie było widać, że coś mamy zrobione, tylko żeby to nam podkreśliło naszą urodę, a nie po to, żeby nam dominowało w twarzy.
No właśnie, to jest bardzo ciekawy aspekt. No dobrze, a jak ktoś przychodzi do ciebie już z wcześniej zrobionym makijażem permanentnym, czy jesteś w stanie pomóc?
Tak, jesteśmy w stanie pomóc, szczególnie paniom, które mają ciężkie przypadki, dlatego że mamy bardzo dobry laser pikosekundowy, który tak naprawdę nie rozrywa skóry, bo często jeszcze widać, że panie po usuwaniach mają dosyć mocny obrzęk i pękniętą skórę. Tutaj u nas tego nie ma.
Mhm.
Dementuję też plotki, że to bardzo boli, bo nie boli.
Nie boli. Mhm.
Mamy również zaawansowane remowery, które często no już panie na przykład przychodzą do nas i mówią, że one już miały remowery i że to nie rusza. U nas rusza.
Okej.
<laughs> Tak więc można się spodziewać, że jednak ten efekt będzie. Również panie, które mają czerwone brwi. Czerwone, bo po latach, na przykład od pierwszego zabiegu zrobiły im się po prostu czerwone, łososiowe, pomarańczowe, jak są, tak są. W każdym razie te panie zwykle są już później takie zrażone do tego makijażu permanentnego, one chcą, żeby to im samo zeszło. No i według mnie to jest po prostu niedoinformowanie klienta, jeżeli chodzi o następstwa zabiegu makijażu permanentnego, bo czasami może się wydarzyć tak.
Mhm.
Tak więc panie, które mają pomarańczowe brwi, zapraszamy, to jest zwykle jeden zabieg lasera i te brwi zaczynają się robić po prostu szare.
Wracałem do normy.
Dlatego zapraszam te panie, które po prostu mają pomarańczowe brwi do nas.
Mhm. Czyli, no tak, czyli mamy brwi, ale mamy też usta, prawda? To też jest tutaj ważny aspekt.
No oczywiście.
Mhm.
Usta jak najbardziej naturalne, nie wyjechane poza kontur, nie wyglądają jak rozmazana pomadka i tym się też szczycimy, że tego po prostu nie robimy, nawet jeżeli ktoś bardzo chce.
Tak, to możemy zobaczyć właśnie też na filmie, jak wygląda taka procedura. No i faktycznie chodzi o to, żeby to jak najbardziej naturalnie wyglądało, że nie wiemy, że to jest makijaż permanentny, prawda? To faktycznie jest tak to zrobione. Czyli mamy brwi, mamy makijaż, ale mamy też cały szereg innych zabiegów, które są Madame Art wykonywane. Powiedz, co na przykład z takich popularnych zabiegów, które na przykład klientki mogą sobie zrobić jeszcze przed świętami.
Mamy w sobie taką metodę, jaką jest Paulina, która zupełnie nie wykonuje tego i naprawdę mówię z czystym sercem, dlatego że robi to bardzo naturalnie. Bardziej stosuje stymulatory tkankowe, fibrynę po to, żeby naturalnie podkreślić, podnieść twarz, a nie robi takich przepełnionych efektów.
Mhm.
Dlatego bardzo naprawdę ją polecam. Polecam ją też dlatego, że idealnie radzi sobie z powikłaniami. Na przykład panie, które gdzieś tam miały, nie wiem, podany wypełniacz, policzki, on migrował pod oczy. Robią się takie poduszki pod oczami i często panie nie mogą sobie z tym poradzić.
Tak.
Ona sobie świetnie z tym radzi.
Super.
Tak samo wprowadzamy teraz laser erbowo-szklany z radiofrekwencją mikroigłową.
Właśnie, to się tak obraca w taki charakterystyczny sposób, prawda?
Tak, tak jest. Tak.
To jest niesamowita technologia, tak.
Tak więc ten laser cechuje się tym, że bardzo szybka jest rekonwalescencja po tym zabiegu.
Mhm.
Nie mamy strupeczków, kropeczek, nie mamy jakiejś wielkiej opuchlizny.
Można spokojnie wrócić do życia normalnego już kolejnego dnia, a w tym samym dniu również. Nawet nie ma jakiegoś...
Czyli do pracy następnego dnia wracamy, nikt się nie pozna.
Tak.
Dobrze, o to chodzi.
Testowaliśmy wiele laserów, które przy użyciu zbyt intensywnej mocy mogą pozostawiać kropeczki. Tak samo mam kilka klientek, które po jakichś zabiegach lasera frakcyjnego mają blizny w postaci kropek na twarzy. I to nie wygląda zbyt ładnie. I też tutaj ten laser jest w stanie poradzić sobie jeszcze z tymi bliznami.
A i takie blizny się nie goją. To czy one się goją po jakimś czasie?
One się goją, ale zostają takie kropeczki błyszczące na skórze.
One się goją. Aj.
I wtedy ten laser naprawdę też sobie z tym poradzi.
No właśnie.
Laser ten radzi sobie również z powiekami górnymi i dolnymi, gdzie bardzo mało jest takich zabiegów, które można wykonać na powiekę górną.
Mhm.
Radzi sobie z bliznami i tutaj też możemy powiedzieć, że panie, które miały wycinaną powiekę, czyli tą blefaroplastykę, również mogą się udać na ten laser, dlatego że blizna będzie mniej widoczna. Rozstępy, wiotka skóra, to wszystko będzie miało na pewno ukojenie w laserze, który teraz do nas akurat wchodzi w ofertę.
Super. No też kolejnym zabiegiem, który jest bardzo popularny, to jest ujędrnianie ciała, no bo tutaj klientki oczywiście też lubią zadbać o swoje ciało, na przykład ujędrnianie pośladków. To jest taki zabieg, który...
Ujędrnianie pośladków, tak. Ujędrnianie pośladków za pomocą urządzenia V-Shape Elite bądź EMS-a, tak? Bo teraz możemy powiedzieć o tym EMS-ie.
To jest popularna technologia, tak.
EMS Max jest to zabieg, w którym fala elektromagnetyczna wytwarza taki impuls, w którym włókna mięśniowe spinają się 30 tysięcy razy. Czyli to tak jakbyśmy zrobili 30 tysięcy spięć mięśni bądź 30 tysięcy brzuszków w jednym zabiegu, który trwa pół godziny.
Mhm. Mhm.
Tak więc bardzo szybko możemy uzyskać świetne rezultaty podniesienia pośladków, wyrzeźbienia sobie brzucha.
Ale warto też jeszcze ćwiczyć do tego mimo wszystko.
Warto też ćwiczyć.
Czy to wtedy są najlepsze efekty? Bo tak, <laughs> myślę, że to też jest ważne, tak.
Osoby, które w ogóle ćwiczą, które już mają jakieś takie bardziej wysmuklone mięśnie, im jeszcze szybciej ten efekt przychodzi.
Mhm. No właśnie. No bo czasami te efekty nie są wystarczające, prawda, po siłowni, no i chcemy trochę to przyspieszyć, ulepszyć przed wakacjami.
Bo tak, albo przed wakacjami, albo przed sesją zdjęciową. Wystarczy 6 zabiegów, a naprawdę podnosi się jeszcze i ujędrnia ten mięsień.
Mhm. Czyli wakacje na Dominikanie na przykład, przychodzimy na kilka zabiegów jeszcze zimą i możemy lecieć spokojnie.
Tak jest. Oczywiście, że tak.
Super, super.
Tak. Kolejnym zabiegiem jest V-Shape Elite, który mamy u siebie. Jest to zaawansowana technologia, która łączy ze sobą endermologię, tylko że bez tego zasysania i ciągnięcia skóry, przez co zwykle endermologia jest po prostu nie do końca przyjemna.
Mhm.
Tutaj zasysamy skórę, fala radiowa podgrzewa ją razem z podczerwienią i działa wtedy na tkankę tłuszczową, na przepchnięcie limfy, plus jeszcze na ujędrnienie. A dodatkowo, nie wiem czy było widać taką roleczkę, która się tam kręci.
Niesamowite. Tak.
Jest to rolka, która wygląda na nieprzyjemną, ale jest to bardzo przyjemny zabieg, który polega na wprowadzeniu wibracji w głąb skóry.
Myślę, że zaraz możemy pokazać, bo to też niesamowicie, niesamowicie wygląda.
O, tutaj właśnie będzie, właśnie tutaj będzie. O, właśnie ta roleczka.
Tak jest, dokładnie tak. Mhm.
Tak więc ta rolka nie tylko dba o naszą skórę i o przepływ limfy i opuchnięcia, ale również wpływa na mięśnie, na rozluźnienie mięśni.
Tak.
Miałyśmy taką klientkę, która nie mogła ćwiczyć łydek na siłowni, dlatego że zawsze tam miała skurcze.
Mhm.
Po dwóch zabiegach zaczęła ćwiczyć łydki, dlatego że już przestała mieć te skurcze, dlatego że ten mięsień był tak rozbity, że pomogło jej to ćwiczenie.
No właśnie, to ciekawe właśnie, jak te zabiegi wspomagają jakby też nasze ćwiczenia, naszą aktywność fizyczną, prawda? I te rezultaty, no, które chcemy wszyscy mieć, no bo to często główna motywacja do tego, żeby faktycznie chodzić na siłownię na przykład, prawda? Żeby te rezultaty, a tutaj jeszcze możemy te rezultaty podciągnąć, także naprawdę.
A wystarczy zacząć, jak już się zacznie, to wtedy chętnie się chodzi.
Dokładnie tak. To chciałem, żebyśmy jeszcze chwilę porozmawiali o dwóch innych zabiegach, no mamy jeszcze oczyszczanie wodorowe.
Tak.
To powiedz mi, na czym to polega, bo to myślę, że na przykład dla wielu mężczyzn, którzy oglądają, no mogą nie wiedzieć, na czym polega to oczyszczanie wodorowe. Brzmi enigmatycznie.
To może tak prosto. To jest taki mały odkurzacz, który ściąga nam zanieczyszczenia, obkurcza pory, jest tam użyty też mężczyźni oczywiście.
I to mężczyźni też. O właśnie, bo proszę zadbać o siebie, panowie.
<laughs> Mężczyźni oczywiście. I też przy zabiegach medycyny estetycznej warto nie tylko wprowadzać wszystko pod skórę, ale również zadbać o tą skórę z zewnątrz, no bo to jest bardzo ważne.
Mhm. Tak jest.
I bardzo ważne jest to, że też jest to zabieg bezpieczny dla kobiet w ciąży.
Tak jest.
Tak więc jeżeli panie w ciąży nie wiedzą, co mają sobie zrobić i przyjść i się zrelaksować, to oczywiście na oczyszczanie wodorowe, gdzie oczywiście hormony też robią swoje i na tej twarzy różne rzeczy się dzieją.
Mhm. Mhm.
Tak więc to jest rewelacja dla kobiet w ciąży.
No tak, czyli to jest fajny zabieg na twarz, ale kolejnym fajnym, bardzo relaksującym zabiegiem jest masaż Kobido, o którym już tutaj rozmawiałem z Iną z kuchni, powiedziała, że zrobi może nam masaż, ale na razie do Madame Art pójdziemy, ale Ina, ale jeszcze potem tak, to może tak, może w przyszłości.
Tak, no.
To jest też bardzo relaksujące, no bo tu jakby mamy ten fragment, że ta twarz jest bardzo zrelaksowana po tym zabiegu, no ale to też pomaga na zmarszczki, prawda? Żeby te zmarszczki były mniejsze, jeśli na przykład nie chcemy iść w botoks przykładowo.
Mhm. Mobilizuje mięśnie też do pracy, rozkurcza wszystkie napięcia.
Mhm.
Jest świetne, jeżeli na przykład zgrzytamy zębami w nocy.
To ciekawe.
Jest to wtedy taki fajny masaż transbukalny.
Czyli szczęka, tak? Czyli te mięśnie szczęki niesamowite.
Tak. Tak jest. Nasza Arleta Pawłowska wkłada palec do środka buzi, oczywiście w rękawiczkę, i rozluźnia tam wszystkie mięśnie,
Sterylnie, niesamowite. Czyli z tej strony, czyli nie tylko z zewnątrz, ale z wewnątrz.
ale wewnątrz również.
Niesamowite.
Tak jest.
Niesamowite. Bardzo uniwersalny masaż, prawda?
Mhm.
Ile trwa taka sesja najczęściej?
Około godzinki.
Około godzinki.
Mhm. Również działa bardzo dobrze na migreny, tak więc jeżeli ktoś się boryka z migrenami, to jak najbardziej masaż Kobido tutaj pomoże.
Super.
Co ciekawe, jeżeli ktoś na przykład ma ten problem, że poszedł na botoks, za mocno złapał, czoło opadło.
Mhm.
No i panie się wtedy źle czują, więc mamy na to też, mamy na to sposób, rozgrzewamy falą radiową, plus jeszcze ten masaż Kobido całej głowy.
Mhm.
Tak naprawdę on pomaga na to, żeby troszeczkę zniwelować ten taki efekt mocnego zmrożenia.
Niesamowite.
Tak.
No to oczyszczanie wodorowe i masaż Kobido to myślę, że też świetna oferta dla mężczyzn, tak mi się wydaje, bo to jakby w tej kombinacji właśnie...
Tak, masaż Kobido. I naprawdę zmniejszają się przy masażu Kobido, naprawdę zmniejszają się nawet zmarszczki pod oczami i faktycznie widać to podciągnięcie skóry. Polecam bardzo mocno.
Niesamowite, niesamowite, niesamowite. Możemy też zobaczyć piękne wnętrza Madame Art tutaj, bo byliśmy u ciebie z kamerą. Prowadzisz też szkolenia, tam jest też sala szkoleniowa, o tym też warto wspomnieć.
Tak, prowadzimy szkolenia, akurat tutaj na tym szkoleniu, które było widać, prowadziła nasza Paulina Wilk.
Mhm.
Prowadzimy szkolenia z zakresu medycyny estetycznej, makijażu permanentnego, ale wtedy, kiedy sala stoi pusta, również udostępniamy ją dla osób, które tego potrzebują i nie dysponują taką powierzchnią.
Czy można wynająć właśnie na jakieś swojego rodzaju wydarzenia, prawda? Jak najbardziej.
Dokładnie. Akurat łóżek jest dużo.
No dobrze, to na koniec myślę, że z racji tego, że zbliżają się święta, no to jest jeszcze okazja, żeby pomyśleć o jakimś prezencie na święta i na przykład taki voucher od Madame Art może być dobrym pomysłem.
Oczywiście, nawet mam jeden voucherek do wylosowania w naszej...
Czyli dajemy Mikołajowi na górze.
Tak, dajemy cały pakiet EMS, żeby zobaczyć, jak fajnie można sobie wymodelować pośladki bądź brzuszek.
Uuu, dobrze. Słuchajcie, czyli nawet jak panowie wygracie, to albo sobie, albo też partnerce, jakiejś znajomej można podarować na przykład. Bez sugestii oczywiście, że potrzebuje, ale że akurat macie, że wygraliście, to ja jak najbardziej wtedy można to zrobić. Haniu, bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja też wiele się dowiedziałem na temat zabiegów beauty.
Mhm.
Przekażę koleżankom, dziewczynie przede wszystkim, co tam można zrobić ewentualnie i duża dawka wiedzy, takie kompendium, prawda? I to jest niesamowite, jak się ta branża zmieniła, bo sama widzisz, jak od momentu, kiedy zaczynałaś, a teraz, jaka to jest kolosalna różnica, prawda?
Tak jest.
Sam makijaż permanentny.
Jeszcze można coś dodać?
Śmiało.
Mamy jeszcze doktora Rinata Cytanowicza, który jeszcze modeluje pośladki.
Dodajmy.
W jaki sposób modeluje pośladki? Modeluje kwasem polimlekowym, czyli podciąga nam skórę. To jest najsilniejszy stymulator tkankowy, tak więc podciąga skórę. Do tego działa botoksem na wybrane partie mięśni, na te dolne partie mięśni pośladkowych, żeby mocniej działała górna partia, więc od razu się nam pośladek unosi. Do tego jeszcze używa preparat, który po wprowadzeniu w pośladki stymuluje mięsień, żeby jeszcze szybciej się rozwijał i wtedy właśnie trzeba ćwiczyć, żeby jeszcze mocniej się nabudowywał, więc to jest w ogóle hit.
Ale dobrze zachęcasz do ćwiczenia, że właśnie tutaj dwutorowo najlepiej. Dwutorowo wtedy są najlepsze rezultaty, jeśli nie tylko za zabiegi, ale też właśnie troszkę damy od siebie, to wtedy rezultaty najlepsze, od razu Instagram lepiej wygląda, słuchajcie, także bardzo <laughs> lepiej się czujemy, absolutnie tak.
Tak, tak. Tak, trzeba ćwiczyć. To wpływa na całe ciało.
Haniu, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Madame Art Hanna Idczak była naszym gościem. Jeszcze raz dziękujemy za voucher też, który nam przekazałeś.
Jeszcze mamy promocję.
O, śmiało.
Tak, jeszcze mamy promocję.
Co, mam taką ściągaweczkę. Tak więc na laser ten erbowo-szklany mamy minus 15% na pierwszy zabieg, minus 20% na pakiety zabiegów. Kobido jest to przy zakupie 4 zabiegów mamy 170 zł za jeden zabieg. Zabiegi na ciało i na oczyszczanie wodorowe minus 25%, to żeby każdy miał. I vouchery, do każdego vouchera za minimum 500 zł mamy Carbox terapię bądź MS-a właśnie na pośladki w prezencie.
Słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko zapamiętaliście. Ja prawie wszystko zapamiętałem, ale można jeszcze sobie otworzyć ten wywiad jeszcze raz, także można śmiało przewinąć.
Jeszcze można otworzyć oczywiście.
Dzięki bardzo. No i a my przechodzimy oczywiście do Mikołaja, no i kto wie, może będzie właśnie voucher od Mikołaja, albo może w kolejnych wejściach właśnie od Madame Art. Dzięki bardzo.
Dziękuję.